W niniejszym filmie pokażemy, jak prawidłowo dopasować jednorazową półmaskę filtrującą 3M z serii Aura 9300+. Zanim założysz półmaskę, zawsze zadbaj o to, aby Twoja twarz była ogolona na gładko. Półmasek filtrujących nie należy zakładać na twarz z zarostem czy brodą, które powodują, że noszona półmaska traci odpowiednią szczelność. Jeśli masz dłuższe włosy, zawsze pamiętaj, aby związać je z tyłu. Zdejmij biżuterię, która mogłaby zmniejszyć szczelność założonej półmaski. Przed założeniem półmaski zawsze dbaj o to, aby mieć czyste ręce. W ten sposób unikniesz podrażnienia skóry, do którego mogłoby dojść, gdyby do wnętrza półmaski dostał się brud. Sprawdź, czy nie minęła data przydatności umieszczona na opakowaniu. Zanim przymierzysz półmaskę, zapoznaj się z dołączoną do niej instrukcją użytkowania. Wyjmij półmaskę filtrującą z opakowania. Przed użyciem zawsze sprawdź, czy półmaska jest w dobrym stanie, szczególną uwagę zwracając na taśmę nagłowia i piankę nosową. Przytrzymaj półmaskę wewnętrzną stroną do góry. Następnie oddziel górny i dolny panel przy użyciu patki podbródkowej tak, aby półmaska uformowała się w kształt kopułki. Lekko dociśnij środek blaszki nosowej. Upewnij się, czy wszystkie powierzchnie zostały całkowicie rozprostowane. Trzymając półmaskę w jednej ręce, przyłóż ją do twarzy. W drugą rękę weź obie taśmy. Trzymając półmaskę pod podbródkiem, blaszką nosową do góry, umieść taśmy nad głową. Górna taśma powinna zostać umieszczona na wierzchołku głowy, a dolna poniżej uszu. Taśmy nie mogą być splątane. Dopasuj górną i dolną część, upewniając się, że zarówno panele, jak i klapki są niezagięte. Przy użyciu obu rąk dopasuj dokładnie blaszkę nosową do kształtu swojego nosa tak, aby dobrze przylegała. Jeśli dociśniesz blaszkę jedną ręką, a nie dwoma, maska może stracić szczelność dopasowania. Zanim udasz się na miejsce pracy, sprawdź, czy założona półmaska na pewno gwarantuje szczelność. By to zrobić, zakryj przód półmaski obiema rękami, uważając, żeby się nie odkształciła. Jeśli korzystasz z półmaski bez zaworu, zrób głęboki wydech. Jeśli korzystasz z półmaski z zaworem, zrób głęboki wdech. Jeśli powietrze przechodzi wokół nosa, ponownie dopasuj blaszkę nosową, aby wyeliminować nieszczelność, a następnie powtórz test dopasowania.
Jeśli nie jesteś w stanie osiągnąć właściwego dopasowania, nie wkraczaj na teren zagrożony ryzykiem. W sytuacji, gdy półmaska filtrująca nie jest potrzebna, tak jak na przykład podczas przerwy, można ją złożyć i umieścić z powrotem w oryginalnym opakowaniu. Skuteczność ochronna półmaski filtrującej zależy od szczelności pomiędzy półmaską a twarzą, uniemożliwiającej przedostawanie się zanieczyszczonego powietrza. Szczelność można sprawdzić, przeprowadzając test dopasowania półmaski do twarzy. Test dopasowania półmaski do twarzy nie jest tym samym, co sprawdzenie dopasowania półmaski przed użyciem. Drugą z tych czynności należy wykonywać za każdym razem, gdy dopasowujesz półmaskę. Użytkownicy półmasek filtrujących z serii 3M Aura powinni przejść test dopasowania półmaski, który można przeprowadzić przy użyciu zestawów testowych 3M FT10 lub FT30. Testy dopasowania półmaski do twarzy powinny być przeprowadzane zgodnie z wymogami obowiązującymi w danym kraju. Należy zawsze dopilnować, aby pozostały sprzęt ochronny, z którego korzysta użytkownik, nie ograniczał funkcjonalności półmaski ani nie odkształcał jej. Przykład? Taśmy nagłowia powinny być zawsze umieszczone pod kapturem ochronnym. Dopilnuj, aby pozostały sprzęt ochronny, z którego korzystasz, nie ograniczał funkcjonalności maski ani nie odkształcał jej. Firma 3M ma w swojej ofercie szeroką gamę okularów ochronnych idealnie dopasowanych do półmasek filtrujących z serii Aura 9300+. Półmaskę filtrującą 3M z serii Aura należy wymienić, jeśli czujesz, że opór przy oddychaniu jest większy, jeśli półmaska uległa uszkodzeniu, jeśli zmiana w pracy dobiegła końca lub w innych sytuacjach uregulowanych przez przepisy firmy dotyczące stosowania półmasek filtrujących. Więcej informacji na temat półmasek z serii Aura można uzyskać u najbliższego przedstawiciela firmy 3M.